Asystencie briefowy, powiedz, co mam dzisiaj do zrobienia. Dzisiaj chcę Wam pokazać, że Claude Code to nie tylko narzędzie AI do pisania kodu, ale też do zarządzania sobą, swoją firmą, swoimi zadaniami i to jest rozwiązanie na pozbycie się chaosu. Zobaczcie, zapytałem go, swojego asystenta, jakie mam zadania na dziś. On mi przedstawił cały status mojej firmy, gdzie jesteśmy, jak wygląda sprzedaż, jak wygląda plan marketingowy, jakie zadania ostatnio ukończyliśmy, dzisiejsze priorytety oraz konsultacje z różnymi moimi agentami. Jak to wszystko wygląda, dzisiaj Wam to zaprezentuję. Jest to czterech asystentów, którzy razem ze sobą współpracują. Asystent sprzedażowy, asystent marketingowy, asystent briefowy, który właśnie, jak tutaj widzicie, wszystko dokładnie pokazuje, co mamy, jakie mamy zadania, oraz asystent CEO, który pomaga w strategii firmy. To jest obojętne, możesz wyznaczyć sobie swoje prywatne plany i działać na tym. No dobrze, ja już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Mianowicie, mamy czterech asystentów, jak wspominałem. Asystent briefowy, tak, jest właścicielem, jest moim asystentem i jest to punkt wejścia do całego systemu. Zawsze się pierwszy uruchamia i zarządza przepływem między asystentem zarządzającym, czyli CEO, marketingowym i asystentem sprzedaży. Zobaczmy, wszystkie jego obowiązki do przeczytania. Niczym nasz pracownik, prawda? Protokół startowy to, co wykonuję zawsze, czyli daje mi taki codziennie rano, ja sobie siadam, wpisuję, tak jak właśnie tutaj przed chwilą, co mam dzisiaj do zrobienia. Mam takie trzy, dzisiejszy priorytet, tak, co mam, w czym mam mi pomóc. Oczywiście dalej Wam pokażę, jak ci asystenci działają w praktyce, ale teraz właśnie chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda tutaj od kuchni. Asystent CEO, strategiczny partner w zarządzaniu moją firmą, poważniejsze decyzje, priorytetyzacja, tak? Pokazuje, jaki ma dostęp do plików. Zobaczcie, dostęp do których plików ma każdy asystent, tak? Czyli asystent CEO ma dostęp do profilu firmy, aktualnego statusu klientów potencjalnych, głosu marki i tak dalej. Tutaj jego cały opis, jak on ma się zachowywać. Zachęcam do kombinowania, do bawienia się tym, <clears throat> jaki ma framework decyzyjny, prawda? Asystent marketingowy, czyli po prostu budowanie marki i generowanie leadów poprzez wartościowy content. Tutaj również podobnie zakres plików, do jakich ma dostęp, jego kompetencje, mój styl, gdzie piszę mu po prostu bezpośrednio, pokazuję mu swoje wcześniejsze maile, wcześniejsze posty i on na podstawie tego buduje mój styl, buduje kalendarz publikacji, budowanie relacji z klientami, tak, poprzez właśnie wartościowe treści i współpracuje również z innymi asystentami, na przykład Sales Director prosi o materiały i tutaj wszystko oni sobie konsultują. Następnie asystent sprzedaży, gdzie pomaga zarządzać pipelinem, procesem sprzedażowym, przygotowywać się na spotkania sprzedażowe, przygotowywać się na strategie sprzedażowe i również wszystko to bardzo podobnie wygląda. Różne dostępy do plików, pipeline management, tak, czyli zarządzanie całym procesem sprzedaży, czyli w skrócie ci asystenci to jeden ekosystem, którzy ze sobą współpracują. Zachęcam, żebyś został dalej, bo będę to prezentował, jak to wygląda. Następnie, co potrzebujemy? No ten system składa się z kilku różnych plików, tak? Pipeline'u sprzedażowego. No głównym jest profil firmy, gdzie jest cały opis firmy i zachęcam Cię do pobrania bazy wiedzy, która jest w linku przypiętym, tak? Na stronie maciekguz.com. <clears throat> Tutaj możecie odebrać. Pobierz darmowy playbook i całą bazę wiedzy. Niedługo udostępnię wszystkich asystentów, którzy są i cały ten framework totalnie za darmo dla Was. Następnie mamy zadania, które musimy zrobić i asystent zarządza tymi wszystkimi zadaniami, tymi wszystkimi plikami. Dobrze, przejdźmy dalej, jak to dokładnie wygląda w praktyce. Dobrze, co chcemy teraz osiągnąć? Chcemy przygotuj mnie na spotkanie. Ja mówię sobie do asystenta, jest takie narzędzie Super Whisper. Wrzucę też link do komentarza, to jest dla Macowych, dla Windowsowych też Wam wrzucę, także sprawdzajcie. Cześć, proszę przygotuj mnie na spotkanie z TechFlow, żebym był jak najlepiej przygotowany na to spotkanie, tak? Wypisz mi całą historię tego klienta i tak dalej, jakie decyzje musimy jutro podjąć. Dzięki. Zobaczmy. Teraz Sales Director przygotuje mnie na to spotkanie. Świetnie. Całe przygotowanie do spotkania już mam. Ja oczywiście pracuję z nim również bezpośrednio na swoich danych firmowych. Tutaj oczywiście pozmieniałem niektóre nazwy i tak dalej, żeby nie było widać, no sami rozumiecie, żeby nie udostępniać danych. Dobrze. Cały brief spotkania, cały skrót, dlaczego ważne spotkanie, tak? Wszystkie ma informacje. Nawet robi prawdopodobieństwo, na ile jest szans zamknięcia danego deala. Jakie są bóle klienta, czyli co musimy rozwiązywać, co musimy rozwiązać, co dla nich znaczy ten deal, prawda? Gdzie jesteśmy w procesie sprzedaży, tak? Mamy już trzecią rundę negocjacji, pytania, które musimy zapytać, zapytania o security, Co musimy jutro osiągnąć. Nice to have, jeśli jeszcze czas pozwoli, co możemy dopytać, prawda? Całą strukturę spotkania, takie punkty, bo po prostu jest wtedy nam łatwiej, nie gubimy się, całe spotkanie jest uporządkowane, to jest mega. Red flagi, czyli czego unikać, następnie finalna propozycja i pytanie, które my powinniśmy zadać i kryteria sukcesu, co jest ważne na spotkaniu z klientami, co chcemy osiągnąć, co jeśli powiemy sobie, że dobra, to się udało. Ok, dziękuję. Prośba teraz, żeby, no właśnie, ja sobie to powiem, najlepiej będzie, nie będę tutaj pisał. Ok, ten temat jest zamknięty, dziękuję za przygotowanie. Teraz prosiłbym Cię, żebyś przemyślał to z dyrektorem marketingowym, przemyślał następny pomysł na film z dyrektorem marketingowym i dyrektorem sprzedażowym, żebyście we dwóch to przemyśleli i potem, jeżeli już dojdziemy do porozumienia, żebyście to wysłali do akceptacji do CEO. Zobaczmy. On działa tak, że na podstawie tych wcześniejszych plików, tutaj wysyłam mu kolejne polecenie, którym musi się zająć, że na podstawie tych wszystkich plików, które tutaj mamy, tak, które mu przygotowaliśmy, on na podstawie tego analizuje naszą firmę, analizuje nasz wcześniejszy content. Ja również mam, zobaczcie, wrzucone tutaj już na swoim statystyki, czy to YouTube'owe, czy bezpośrednio statystyki z postów, co robię ok, co robię, co jest do poprawy. Także fajnie się można rozwijać i fajnie zarządzać firmą. Zobaczcie, on tutaj w tym miejscu organizuje konsultacje, tak, pomysłu na następny film, to jest obojętne, możesz nawet na swoją strategię marketingową, czyta wszystkie pliki w tych miejscach i następnie organizuje tę sesję, żeby można było, żeby mógł porozmawiać z dyrektorem sprzedaży, dyrektorem marketingu, żeby nasza strategia szła spójnie. Zobaczcie, analiza obecnego planu, prawda, plusy, minusy, alternatywny content, rekomendacje, tak, case study z konkretnymi liczbami. Sales Director mówi nam o jego perspektywie pipeline'u, swoją perspektywę nam mówi, prawda? Żeby dodać nam, no niektórych nie musimy wszystkiego wiedzieć, tak? On może nam pokazać zupełnie swoją perspektywę i co według niego możemy robić. Potem, zobaczmy, przekazał tu do CEO, asystenta, marketing i sales doszli do konsensusu w sprawie filmu numer drugiego, czyli case study i Zobaczmy. Jego rekomendacja, czyli rekomendacja CEO, zgadza się, case study ma największy impact na biznes teraz. Pomaga w TechFlow dealu, konwertuje nasze ciepłe leady i daje pierwszy solidny zaufanie wśród klientów. I zobaczmy, czeka na naszą decyzję, czy przekazać to do CEO, czyli my albo decydujemy, albo dajemy CEO. Słuchajcie, tak wygląda tylko delikatny zarys, jak ja pracuję z nimi. Jeżeli chcielibyście całą konfigurację tego asystenta, całą od początku jak zainstalować, to piszcie, jestem otwarty, albo co dokładnie chcielibyście wiedzieć. Ale tak, dlaczego używam Claude Code'a, a nie czata GPT teraz? Słuchajcie, bo Claude Code, zobaczcie, zapisz mi aktualny status. Dzięki. On automatycznie aktualizuje nasz kontekst, nasze pliki, bo często mamy tak, że wrzucamy do czata GPT jakieś dane i potem musimy je kopiować i zapisywać od nowa w plikach, albo cały czas prowadzić ten sam czat. Zobaczmy, a on tutaj sobie możemy wszystko aktualizować, dlatego ja się przeszedłem na Claude Code'a. Dobrze, co będziecie potrzebować? Żeby używać Claude Code'a, macie tutaj stronę cloudcode, cloud.com, product, myślnik Claude Code i tutaj jest cała instrukcja, jak to pobrać. Jeżeli no, chcecie, to tutaj wrzucam Wam filmik pierwszy, lepszy z YouTube'a, jak zainstalować Claude Code'a. Jeżeli będziecie chcieli, żebym cały to zrobił, to piszcie cały ten przepływ, czyli zainstalowanie Claude Code'a i tak dalej, i tak dalej. Ale dobrze, żeby zainstalować Claude Code'a, musimy mieć wersję Pro, a dla firm jest to wersja Team, żeby korzystać z Claude Code'a. Słuchajcie, dziękuję, że byliście do końca. Ja będę kontynuował serię na temat tego narzędzia, bo uważam, że ono jest niedocenione i naprawdę jest ogromnie przepotężne jest, żeby go używać do biznesu, do zarządzania sobą. Także dzięki wielkie, że byłeś. Do usłyszenia. Hej!